Jedną z podstawowych potrzeb człowieka jest poczucie bezpieczeństwa. Pamiętam, gdy uczyłem swoich synów jazdy na rowerze. Dopóki biegłem obok roweru, trzymając za drewniany trzonek, mój syn czuł się bezpieczny. Gdy mówiłem, jedź dalej sam, dobrze, tatuś krzyczał, ale trzymaj mnie. Chcąc go jednak nauczyć jeździć, puszczałem zabezpieczenie i wołałem, jedź, wszystko jest w porządku. Jechał, dopóki nie zorientował się, że jednak go nie trzymam. Wtedy jedno spojrzenie w bok i niestety upadek murowany. Nie dlatego upadł, że nie umiał utrzymać równowagi, ale dlatego, że nie było taty, który dawał mu poczucie bezpieczeństwa. Potrzebujemy siebie nawzajem. Potrzebujemy, by dawać między innymi poczucie bezpieczeństwa. Chrześcijanie powiedzą, potrzeba nam Boga i drugiego człowieka. Potrzeba Boga nasuwa nam na myśl świat wartości, norm, zasad życia, ale także potrzebę relacji duchowych kryjących w sobie wiarę, nadzieję, natchnienie, a także pewną inspirację do życia. Drugi człowiek potrzebny jest nam jako towarzysz naszego życia, dopełniający w nas to, co zwiemy szczęściem. Dzisiaj wzajemne relacje mamy w dużym stopniu zachwiane. W kolejce stoimy 2 metry od siebie. W autobusie siedzimy co drugi rząd. Nie spotykamy się z rodzinami, nie spotykamy się z przyjaciółmi. W domu rosną napięcia, bo okazuje się, że już od 50 dni musimy znosić jeden drugiego i to na przestrzeni 45 metrów kwadratowych. Obecna sytuacja weryfikuje też w jakimś sensie naszą społeczną filozofię życia. Proszę Państwa, żyjemy tu i teraz. Niektórzy uważają, że wszystko im się należy i to od razu. Nie lubimy zobowiązań, zależności, żyjemy szybko, chcemy dobrze zarabiać i chcemy długo żyć. Dlatego biegamy, ćwiczymy, jeździmy na rowerach, gotujemy na wizji. Samo w sobie to nie jest złe, ale zachodzi pytanie, czy to wystarczy, by zachować wewnętrzną równowagę, pokój, poczucie szczęścia?
Badania pokazują, że stajemy się społeczeństwem singli. Prognozy demograficzne opracowywane dla Polski do 2035 roku mówią, że liczba osób składających się na tę właśnie kategorię zwiększy się co najmniej o 1/4. Oznacza to, że co trzeci dorosły Polak będzie miał status właśnie singla. Mamy problemy z wzajemnym porozumiewaniem się, chęcią wspólnego rozwiązywania problemów, dążenia do kompromisów, dlatego oddalamy się od siebie. Dzisiaj wygląda na to, że świat jakby wstrzymał oddech, jakbyśmy zderzyli się ze ścianą, jakby ktoś nas specjalnie zatrzymał. I drodzy Państwo, okazało się też, że nie jesteśmy wszechmocni. Także przyroda alarmuje nas, że dotychczasowe eksploatowanie środowiska w konsekwencji nas zniszczy. Niespotykane susze, pożary wręcz krzyczą, byśmy wreszcie coś zrobili. Na ścianach budynków naszych miast maluje się obecnie hasła o treści jeszcze będzie lepiej albo było pięknie, będzie jeszcze lepiej. Osobiście jestem również optymistą. Jednak aby było lepiej, musimy coś zrobić, coś zmienić w naszym życiu, w nastawieniu do innych, do otoczenia. Może obecny kryzys powinien nas jednak czegoś nauczyć. Jest taki piękny i pouczający fragment Biblii, który chętnie bym wypisał na wielu budynkach naszych miast. Oto on. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo jak cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność swoją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Bo miłość jest cierpliwa, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy.
Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma, miłość nigdy nie ustaje. Tak więc są wiara, nadzieja, miłość, te trzy, ale z nich największa jest miłość. Właściwie na tym mógłbym skończyć moją refleksję, ale chciałbym jednak zapytać Państwa, czy to jest utopia, czy jednak można według tej zasady, zasady miłości żyć? Wydaje się, jeśli warto dla czegoś żyć, to chyba właśnie dla miłości. A do miłości potrzeba drugiej osoby. Miłość nie jest braniem, zagarnianiem jak najwięcej dla siebie, lecz dawaniem. Popatrzmy, miłość rodziców pomaga nam rozwinąć się, nabrać wiary w siebie. Jej brak natomiast okalecza nas, okalecza emocjonalnie na całe życie. Albo inna miłość dwojga ludzi powoduje, że chce ci się śpiewać, pisać wiersze, piosenki. A miłość do twojego dziecka zmienia twój świat. Doroślejesz, stajesz się bohaterem. Nie zapomnę wypracowania mojego syna, który na zadany temat napisał: a moim bohaterem jest mój tata. Z kolei mój starszy syn przy okazji mojej rocznicy urodzin napisał mi życzenia. Posłuchajcie Państwo. Tatuś, ty pracuj, a my będziemy jedli. Zdałem sobie sprawę, jakie to ważne, jaka to odpowiedzialność być ojcem. Dopiero dziecko ci uświadamia, gdy na rysunkach namalowanych kredką jesteś większy niż dom. Czy to nie czyni cię mistrzem świata? Czasami tak się czułem. Żeby zmieniły się relacje między nami, musisz chcieć się zmienić. W tym wypadku nie czekaj na innych. Tylko dobroć i serdeczność może zmienić nasz świat. Polecam Twojej uwadze ten ważny tekst, który przed chwilą odczytałem. To jest hymn o miłości. Wypisz sobie go na ścianie stołowego pokoju. Ważne, żebyś o tym pamiętał. Zanim wyjdziesz z domu do pracy, przeczytaj ten fragment jak modlitwę, a zaczniesz się powoli zmieniać. Staniesz się innym człowiekiem.
Mogę wyobrazić sobie nasz kraj inny, inne relacje ludzi, także tych decydujących o naszym losie. Ale myślę przede wszystkim o Tobie, o Twojej rodzinie, o Twoich znajomych, co można zmienić, poprawić w relacjach. Znani są nam ludzie, którzy wzorując się na postawie Jezusa Chrystusa, dokonywali rewolucyjnych zmian politycznych, powodowali wyzwolenie swojego kraju. Dlaczego ty nie miałbyś zmienić swojego otoczenia? Ale zaczynając zmiany od siebie, bo tak to działa, tylko tak to działa. Przeczytaj kilka razy hymn o miłości apostoła Pawła i pomyśl, jakim jesteś człowiekiem, jakim mężem, ojcem, jakim kolegą, jakim szefem w pracy. Czy umiesz się dzielić, dawać bez oczekiwania na odwzajemnienie się? Proszę Państwa, jesteśmy wspaniałym, wolnym krajem. Wiele udało nam się zrobić. Historia dała nam wielki prezent, oczywiście dzięki Bogu i poświęceniu wielu ludzi. Ale teraz powodzenie, dobrobyt i energiczny rozwój zależy od dawania, czyli wzajemnej służby i solidarności. Spójrzmy na ciekawą statystykę. To nie jest bez znaczenia, że nasza epoka zaczęła się nie od Platona, Sokratesa, nie wiem, Arystotelesa, ale drodzy Państwo, od Jezusa z Nazaretu. Proszę sobie wyobrazić, że zaledwie w pierwszym wieku ludzie zafascynowani tym, jak żył i co zrobił Jezus Chrystus, mówimy, nawrócili się na chrześcijaństwo, a było ich już w pierwszym wieku około 500 000. W trzecim wieku było 5 milionów, a w czwartym wieku już 10 milionów. A w X wieku 50 milionów i tak dalej. To wielkie dzieło rozpoczął Jezus, mówiąc słowa, które przeszły do historii, bo Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Spójrzmy, jaką drogę przemiany wewnętrznej musieli pokonać sami apostołowie. Na początku spierali się o to, kto z nich jest najważniejszy, lepszy, uprzywilejowany.
I oto konkretna sytuacja, którą przeżyli, zweryfikowała ich postawy i pokazała, na czym polega prawdziwa wielkość człowieka. Znaleźli się w gospodzie z Jezusem. Według zwyczaju służący przed posiłkiem umywał nogi gościom. Ale tym razem zabrakło właśnie służącego i powstał dylemat, kto teraz to zrobi, kto umyje nogi, który z nich. Tego, co się za chwilę stało, nikt z nich się nie spodziewał. Jezus wziął misę i prześcieradło, a następnie każdemu z nich po kolei umył nogi. Następnie powiedział: błogosławieni będziecie, czyli inaczej szczęśliwi będziecie, jeśli mnie naśladować będziecie. Potęga i podstawa rewolucji społecznej, jaką w ówczesny świat wniosło chrześcijaństwo, leżało właśnie w czym? W służeniu, dawaniu we wzajemnej bratniej miłości, tak zwanej agape. Autorytetem dla wszystkich był zawsze Jezus, którego przykład oddania i poświęcenia dla ludzi zawiódł go aż na krzyż. Osobiste szczęście nie polega na wykorzystaniu drugiego człowieka, sprytnego ogrania go, wykorzystania, podporządkowania, ale polega to na dawaniu, bezinteresownym dawaniu siebie. Tego musieli nauczyć się pierwsi chrześcijanie, zanim zdobyli świat. Już w pierwszym wieku przed naszą erą za sprawą Titusa Liviusa powstało takie łacińskie zdanie i powiedzenie: verba docent, exempla trahunt, co znaczy słowa uczą, a czyny pociągają. Można zapytać, jaką dzisiaj wartość mają słowa przyrzeczenia, honor, zaufanie. A przecież są to fundamenty komunikacji międzyludzkiej. To jest dokładnie to, do czego musimy wrócić jako społeczeństwo. To jest to, do czego musisz wrócić ty i ja. I znowu pozwólcie mi na zacytowanie słów Jezusa Chrystusa. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi.
Nie powinieneś przysięgać na matkę, ojca, na świętości. Musisz przyzwyczaić wszystkich w domu i w pracy, że jak mówisz tak lub nie, to mówisz prawdę. I nie ma potrzeby, abyś się zaprzysięgał. Twoje słowo powinno mieć wartość, tak jak twoje czyny. Jako Polacy w większości jesteśmy wierzącymi ludźmi. To dobrze. Ale czasami przykro mi, że tak zwani niewierzący zawstydzają nas swoją kulturą zachowania, kulturą słowa, delikatnością. Mimo że to my z autorytetem odwołujemy się do określonych wartości i moralności. Kiedyś miałem okazję, aby uczyć się przez krótki czas w Wielkiej Brytanii. Nie mogę zapomnieć pewnych obowiązujących studentów zwyczajów. Testy zostały rozdane całej grupie i nauczyciel, wychodząc z audytorium, poprosił, abyśmy, gdy skończymy, złożyli je do odpowiednich skrzynek w korytarzu. Zostaliśmy sami i, nauczony zwyczajami w szkołach, które kończyłem w naszym kraju, nie mogłem uwierzyć, że nikt tam nie ściągał. Nikt nie miał nawet odruchu, by to zrobić. Pewnego razu byłem z żoną w małym sklepiku w Danii. Wybraliśmy towar i chciałem zapłacić, ale nie było sprzedawcy. Okazało się, że miałem sam odliczyć równowartość towaru i zostawić pieniądze na blacie. I to, proszę Państwa, obok innych pieniędzy, które już tam leżały, a które to zostawili inni klienci. Pomyślałem sobie, czy ja śnię? Czy ja jestem w raju? To było wiele lat temu. Nie wiem, jak jest dzisiaj, ale pomyślałem sobie, a jednak można być uczciwym. I nie trzeba tej uczciwości mierzyć ilością strażników i wysokością kar. Wszystko zaczyna się w domu. Uczciwość rodziców, prawdomówność, zgodność słów z czynami. Potem wartości przekazywane są przez Kościół w słowach i czynach. I wreszcie szkoła. Żadna z wymienionych instytucji nie zastąpi drugiej. Są takie chwile ważne, przełomowe w naszym życiu, ale i w życiu narodu, kiedy warto postawić sobie istotne pytania.
Obecna sytuacja, czyli pandemia, wydaje się sprzyjać też takim pytaniom i refleksjom. Zatrzymaliśmy się na chwilę, jesteśmy zamknięci w naszych domach. Na chwilę zamarł pęd, pośpiech. Wcześniej czy później wyjdziemy z tego, to oczywiste. Ale jak będziemy sobie radzić dalej? Czy to hasło jeszcze będzie lepiej oznacza, nie wiem, zwiększenie tempa życia, by nadrobić stracony czas? A gdzie w tym wszystkim my, nasze rodziny, przyjaciele? Czy znowu z braku czasu oddalamy się od siebie? Czy słowo mieć będzie ważniejsze od słowa być? Czy jak niemalże charty spuszczone ze smyczy pogonimy znowu za zdobyczą? Ten brak odpowiedniej kondycji duchowej, właściwego nastawienia do innych prowadzi nas do niezdrowej rywalizacji, zazdrości, do złych wzajemnych zachowań. Oto jeden z przykładów. Jeśli nie pomagasz nikomu, to źle. Jeśli pomagasz, to też źle, bo za mało, albo robisz to, by zyskać popularność. Myślę tutaj o znanych nam osobach w naszym kraju, które robią tak wiele, dając z siebie, dając swój czas, energię, pieniądze, by pomagać, by służyć. A mimo to przez niektórych zaliczeni zostali do grupy najbardziej znienawidzonych. Dlaczego? Kto daje nam prawo osądzania motywów działania innych ludzi? Znowu Biblia mówi: ty zaś kim jesteś, że osądzasz bliźniego? Urszula Sipińska śpiewała kiedyś taką piękną piosenkę, której refren brzmi następująco. Cudownych rodziców mam. I powtarza to drugi raz. Cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców. Przyjaciółmi moimi są. W porę rzekli mi dalej, to idź drogą swą. Może nie wszyscy mamy podobne doświadczenia i skojarzenia, ale wszyscy potrzebujemy poczucia bezpieczeństwa, ciepła, autorytetu, mądrości. Tak jak dzisiaj wielu młodych ludzi chce być Lewandowskim, to ja kiedyś naśladowałem i chciałem być Włodkiem Lubańskim. Do dzisiaj mam miłe skojarzenia. Ale dzisiaj potrzebuję innego autorytetu, by poradzić sobie z innymi problemami.
Życie może być piękne, gdy bardzo tego chcemy. Ktoś powiedział, że całe niebo sprzyja temu, kto chce być szczęśliwy. Dla mnie, obok kilku ludzi, którym wiele zawdzięczam, największym autorytetem i punktem odniesienia jest Jezus. To On dotyka najgłębszych, najbardziej wrażliwych potrzeb natury ludzkiej. On daje poczucie bezpieczeństwa, ponieważ Jego rady nigdy nie zawodzą. I to On uczy nas, jak służyć, jak dawać przyjaźń, jak dawać miłość. Bo dawanie, pomaganie potrzebującym jest lekarstwem na każdy egoizm, drodzy Państwo. Zrób cokolwiek dla drugiego człowieka, poczujesz smak szczęścia. Nie krytykuj, nie osądzaj, ale dawaj. Zacznij od swoich domowników, a potem przenieś na innych potrzebującym to dawanie. Kiedy mój syn ciężko chorował i znajdował się w szpitalu, pewnego razu odwiedzając go zauważyłem, że siedzi wraz z innymi dziećmi na podłodze i bawi się zabawkami. Stałem w drzwiach dłuższy czas, przyglądałem się. W pewnym momencie spostrzegł mnie i natychmiast pozostawił inne dzieci i zabawki. Rozłożył rączki, z płaczem zaczął biec w moją stronę, krzycząc dla niego najdroższe słowo: tatuś. Porwałem go w ramiona jak największy skarb, ale ciepły skarb z bijącym serduszkiem i rozmazaną twarzą od łez. To był mój skarb. Drodzy Państwo, potrzeba nam więcej uczuć, potrzeba nam więcej serdeczności, uprzejmości, wzajemnego szacunku. Wnosimy bardzo ważną, niepowtarzalną, można by powiedzieć, cząstkę tu i teraz w ten bieg niepowtarzalnych zdarzeń i procesów życia rodzinnego, społecznego. To jest to nasze 5 minut na tym świecie. Każdy z nas jest potrzebny i mamy wszyscy wpływ na otoczenie. Tylko dobroć przetrwa, tylko miłość ma nieskończoną perspektywę sięgającą nawet nieba, bo stamtąd przyszła.
Potrzebujesz autorytetu, potrzebujesz się na kimś oprzeć. Kiedyś widziałem taki obraz, budynek Organizacji Narodów Zjednoczonych, a obok budynku stała tej samej wielkości namalowana postać Jezusa i ktoś podpisał: wpuśćcie go, a on rozwiąże problemy świata. Wygląda na to, że póki co jako ludzie prawdziwe słońce zastąpiliśmy żarówką, ale to za mało. To za mało, by nastąpiła prawdziwa zmiana na lepsze. Czasami mam wrażenie, że działamy trochę jak we mgle. Zagubieni, zderzamy się ze sobą. Marzymy o miłości, marzymy o dobrych ludziach, marzymy o sprawiedliwym, dobrym życiu. A przecież jest tylko jedna droga, która tam wiedzie. Zacznij realizować te marzenia, ale zacznij od siebie, od najbliższych i wtedy będzie lepiej.